Twoje radio gra cuda każdego dnia.
Witaj! Dobrze, że jesteś. Twoje radio gra. Cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Zajęte czy udane życie? Masz wrażenie, że czas pędzi coraz szybciej? Czy to jest możliwe? Bardzo czasami nam go brakuje. Doba wydaje się za krótka. Jeszcze w grudniu miałem nadzieję, że z nowym rokiem będzie lepiej, zwolnię i sprawy się poukładają. Ciągle tego nie umiem zrobić. Technologia obiecywała dać nam więcej czasu na wypoczynek, a jeszcze przyspieszyła nasze życie. Obecnie wydajność, szybkość, efektywność są w cenie. Co więcej, bycie zajętym daje przyjemne poczucie, że jest się ważnym i potrzebnym. Czy nie tak? Co najczęściej odpowiadasz, kiedy ktoś cię pyta, jak się masz? Czy nie przypadkiem? Jestem zajęty, na nic nie mam czasu. Czy gdybyśmy powiedzieli, mam tyle pracy, ile potrzebuję, nie bylibyśmy ocenieni jako ci poniżej normy? Może nawet leniwi, niezaangażowani, nieudolni, nieuważni? Spojrzałem do słownika wyrazów bliskoznacznych na słowo wolny i okazuje się, że ma głównie negatywne synonimy. Guzdrzący się, niezdarny, ociężały, ślamazarny. Nie chcemy znaleźć się w tej kategorii, prawda? Powstaje jednak pytanie, czy zajęte życie to owocne życie? Naszą zajętość przenosimy też na grunt duchowy, bo wydaje nam się, że Bóg chce, byśmy dla Niego robili jeszcze więcej. Ale czy myślisz, że Bóg pragnie, by Jego dzieci były przemęczone, rozdrażnione, sfrustrowane i co ważniejsze, pozbawione radości, pokoju i miłości? Zdecydowanie nie. Już na początku czytamy: I ukończył Bóg w siódmym dniu dzieło swoje, które uczynił, i odpoczął dnia siódmego. Choć z pewnością Bóg nie musi robić przerw, pokazał nam styl życia, który zachowuje równowagę pomiędzy pracą a odpoczynkiem. Zachęca nas do tego samego, choćby w przepięknym psalmie dwudziestym trzecim. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad wody, bym odpoczął. Zrób sobie krótką przerwę, niezależnie jak dużo masz do zrobienia. Koniecznie zwolnij w dzień święty, który Bóg przeznaczył na odpoczynek. I przekonaj się, jak wiele zyskasz, kiedy choć przez chwilę nie będziesz nic robić, a nawet o niczym myśleć. Ojcze, pomóż mi się zatrzymać w tym pędzie. Posłuchać śpiewu ptaków i Twojego głosu. Uwolnić napięcie i stres i skorzystać z tych miejsc odpoczynku, które dla mnie przygotowałeś. Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś.